Panie i panowie, a teraz 2 na 1. Jakub Lasik i Rafał Pazik. 77 500. 69 100.
Czyli 146,5 łącznie. Kontra.
Drodzy Państwo, przed Państwem Alan Kwieciński. Panie i panowie, 85 kilogramów.
Chodźcie tu na face to face. Alan, tutaj. Chodźcie tutaj.
Ene dueri torba borba ósme smagę. Eus Deus Cosmateus i morele panc.
Czyli to Kuba będzie pierwszy jutro do odstrzelenia.
To drugi to chyba ty.
Nie, no będzie dobrze.
Dobra, panowie, pozycja bokserska teraz.
Pozycja bokserska tu do kamery, jak możecie. No ale jestem zdziwiony, że Lasik o 7 kg więcej waży od Pazika, tak?
Ale to chyba tłuszczu więcej. Alanik, bardzo spokojny wyszedłeś do nich. Jesteś pewny zwycięstwa po tym, co zobaczyłeś na media treningu?
Czy dla mnie to jest normalne jak sparring, wiesz, ja pierwszy 2 tygodnie to miałem walkę, 2 tygodnie temu to miałem prawdziwą walkę. Tu będzie bardziej sparring, dla mnie to będzie coś nowego, bo chyba będę prekursorem, gdzie będzie się biło 2 na 1, tak, więc ja mówię, ja wychodzę sobie bardziej jak do sparingu, w poniedziałek byłem na pierwszym treningu po walce, zajebiście coś sobie świeżość złapałem i co, wychodzę pobić się troszkę, o tak o. <laughs>
No to dobrej zabawy jutro, dzięki. Panowie, kursy bukmacherskie są dla was bardzo złe. Można dużo wygrać, jeśli na was postawią ludzie. Myślicie, że nie macie żadnej presji przed jutrem dzięki temu?
Nie mam żadnej presji, wychodzimy do zawodowca, pokażemy się z dobrej strony. Jest to K1, dlatego są takie kursy, jakby to było MMA, no to wiem, kto by był faworytem.
Ja chcę się pokazać jak najlepiej z mojej strony. Jeżeli Kuba padnie, będę dalej walczył. Na pewno.
A jak Rafał padnie, to ja będę walczył.
No to powodzenia! Na pewno wam się przyda. Dziękuję bardzo.
Tylko żebyś Kubie nie wyjebał, nie?
Dziękujemy.
Przed Państwem Adrian.